Seniorzy z kółka teatralnego działającego przy Klubie Seniora w Sędziszowie Małopolskim przygotowali kolejne dzieło. W sobotę, osiemnastego lutego, w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim odbyła się premiera spotkania literacko-muzycznego Najpiękniejsze strofy o miłości.
Miłość ci wszystko wybaczy. Smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy i zdradę, i kłamstwo, i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość tak pięknie tłumaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Zaczynali od znanych i lubianych wierszy polskich poetów, które recytowali dzieciom. Później na warsztat wzięli bajki i fraszki Krasickiego, czego efektem była etiuda teatralna dla mieszkańców Sędziszowa Małopolskiego. Teraz aktorzy z Klubu Seniora, którzy pracują z instruktor Sędziszowskiego Domu Kultury Wiolettą Czapką, zaprosili na swój kolejny projekt. Tym razem na scenie opowiadali o miłości. Spektaklowi towarzyszyła muzyka, śpiew i taniec w wykonaniu młodzieży.
Samo słowo wydawało nam się troszeczkę po prostu monotonne, więc dołączyliśmy do tego muzykę z piosenką i oczywiście taniec. A kto jak nie młodzi nam to po prostu ozdobią.
Podczas spotkania literacko-muzycznego aktorzy z Klubu Seniora recytowali swoje ulubione wiersze o miłości.
Zamiast dmuchać na zimno, na gorącym się sparzyć, z deszczu pobiec pod rynnę. Trzeba marzyć. Gdy spadają jak liście kartki dat z kalendarzy, kiedy szaro, mgliście, trzeba marzyć. W chłodnej, pustej godzinie na swój los się odważyć. Nim twe szczęście cię minie, trzeba marzyć.
To były wybrane wiersze przez naszych członków klubu seniora, czyli przez naszych seniorów. Oni sobie wybrali, tak czuli, tak czuli, więc, więc to jest zbiór kilkunastu autorów.
Wybór tematyki nie był przypadkowy i warto podkreślić, że nie wiązaliśmy go z Dniem Zakochanych, który obchodzimy w lutym, mówi prowadząca warsztaty teatralne Wioletta Czapka.
Uważamy, że kochać trzeba cały rok, a nie tylko w jeden dzień. Z racji tego, że zauważyliśmy, że wokół nas jest coraz więcej takiej nienawiści, zazdrości, krętactwa, można też powiedzieć otwarcie, a mało tej miłości. A wiadomo, gdy się miłujemy, życie jest po prostu łatwiejsze.
Występ seniorów został doceniony gromkimi brawami, były owacje na stojąco, co sprawiło aktorom ogromną radość. Pojawiły się również łzy wzruszenia.
Przy pełnej sali występowali z dużą owacją, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Emocje z nas dopiero schodzą. Podsumowanie myślę, że dopiero zrobimy za, na następnym spotkaniu, na naszych zajęciach teatralnych, ale tak, na pierwszy rzut bardzo zadowoleni i, i szczęśliwi.
Pomimo że to już nasz kolejny występ, to nie obyło się bez tremy. Odczuwamy ją zawsze, bo w każdy spektakl wkładamy dużo pracy i serca. Chcemy, aby nasz wysiłek został doceniony i żeby wszystkim podobały się nasze recytacje, mówią seniorzy.
Nie ma nic za darmo. Spotykamy się w gronie dwunastu osób. Jest nam bardzo miło, przyjemnie, wspieramy się i po prostu wyniki naszej pracy widać było na spektaklu.
No niestety, troszkę była nasza trema, bo ta nasza nauka, no, nie przychodziła nam tak łatwo w tym naszym wieku już. Musieliśmy się tych wierszy nauczyć prawie przez pół roku. Staraliśmy się, a jak wyszło, ocenią widzowie.
Wszystko z głowy, żadnego suflera.
Nie, niestety nie korzystamy z suflera. Najwyżej suflerami jesteśmy między sobą, bo przez tyle prób nauczyliśmy się prawie wszystkich ról, wszystkich wierszyków, no ale nie pod, bez, było bez, bez podpowiadania, czyli na żywo całkowicie.
Warsztaty teatralne pomagają seniorom otwierać się na nowe doświadczenia i ludzi, pozwalają spełniać młodzieńcze marzenia i realizować skrywane przez wiele lat pasje.
To jest wyzwanie dla starszych ludzi, dla nas. Jest to dla nas odskocznią od naszej codzienności, od naszych codziennych spraw. Tu jak się spotykamy, to się pośmiejemy, pożartujemy, powspominamy. No i też mamy jakieś jeszcze marzenia i życzenia.
Staramy się krzewić kulturę, nie tylko tak jak młodzi, no ale w wieku dojrzałym również należy ją kultywować i zapraszamy wszystkich chętnych do pracy z nami.
Będą wtedy większe może efekty, może jakaś inna sztuka się pojawi. Także prosimy o, o pomoc. Jeżeli ktoś jest chętny, zapraszamy.
Swoją najnowszą sztukę, Najpiękniejsze strofy o miłości, seniorzy zaprezentują jeszcze prawdopodobnie na tegorocznych senioraliach. A teraz zapraszamy Państwa na pierwszą część ich występu.
To nie pytać o nic, bo miłość jest niepokojem. Nie zna dnia, który da się powtórzyć. Nagle świat się mieści w twoich oczach. Już nie wiem, czy ciebie znam. Chwile kolorowe przeźrocza biegną, szybko zmienia je czas.
Jest takie słówko, słóweczko małe, co czasem starcza na życie całe. Ono wyjaśnia życia zawiłość. Małe słóweczko. Brzmi ono miłość.
Żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość, trzeba marzyć. Zamiast dmuchać na zimno, na gorącym się sparzyć, z deszczu pobiec pod rynnę, trzeba marzyć. Gdy spadają jak liście kartki dat z kalendarzy, kiedy szaro, mgliście, trzeba marzyć. W chłodnej, pustej godzinie na swój los się odważyć. Nim twe szczęście cię minie, trzeba marzyć.
W rytmie wietrznej tęsknoty wraca fala do brzegu. Ty pamiętaj wciąż o tym. Trzeba marzyć, żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość. Trzeba marzyć.
Chociaż raz warto umrzeć z miłości. Chociaż raz. A to choćby po to, żeby się później chwalić znajomym, że to bywa, że to jest. Umrzeć, leżeć w cmentarzu czyjejś szuflady obok innych nieboszczków listów i nieboszczek pamiątek i cierpieć. Cierpieć tak bosko i z takim patosem, jakby się było Toską lub Witosem. I nie mieć już żadnych spraw i do nikogo złości. I tylko błagać Boga, by choć raz, choć jeszcze jeden raz umrzeć z miłości.
Miłość ci wszystko wybaczy. Smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy i zdradę, i kłamstwo, i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość tak pięknie tłumaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Już kocham cię tyle lat. Na przemian w mroku i w śpiewie. Może to już jest osiem lat, a może dziewięć, nie wiem. Splątało się, zmierzchło, gdzie ty, a gdzie ja? Nie wiem. I myślę w pół drogi, żeś ty jest rewolta i klęska i mgła, a ja twe oczy i nogi.
Kiedy będziesz zakochany, tak prawdziwie kiedyś wiosną, to zobaczysz, że naprawdę słowik śpiewa. Że świat w słońcu jest skąpany, że piękniejsze kwiaty rosną, że inaczej, że radośniej szumią drzewa. A jak jeszcze tak się zdarzy, że akurat będzie maj i że będą bzy pachniały, sam do rymu dodasz raj. Gdy ci szepnie ukochana jedno małe słówko ty, to zobaczysz, że to świetny rym do bzy. Nie zawsze tematem piosenki są łzy, wielki żal i tęsknota, lecz często tematem jest radość i śmiech, nutka szczęścia rozdzwania się złota. Ty powiesz, że wszystko nieprawda, ten park i ten ptak rozśpiewany. Powiesz, rymy są głupie, przyznaj się, przyjacielu, pewnieś nigdy jeszcze nie był zakochany. Kiedy będziesz zakochany, tak prawdziwie kiedyś wiosną, to zobaczysz, że naprawdę słowik śpiewa. Że świat w słońcu jest skąpany, że piękniejsze kwiaty rosną, że inaczej, że radośniej szumią drzewa. A jak jeszcze tak się zdarzy, że akurat będzie maj, że będą bzy pachniały, sam do rymu dodasz raj. Gdy ci szepnie ukochana jedno małe słówko ty, to zobaczysz, że to świetny rym do bzy.
Kto miłość zna, kto duszą obłąkany wypił zabójczy i najsłodszy jad, a z martwych ożył nim, jak rosą kwiat, kto ssał miód z krwawych ust serdecznej rany, kto oddał wszystko, żebrakiem być rad, kto niewolnikiem sprzedał się w kajdany, a został królem wszech gwiazd obwołany i zdobył nowy, nieodkryty świat, kto w przepaść rzucił się bez den, bez den, a wpadł w róż obłok na zawrotny sen, którym odurza woj upojna, miękka, kto pokorniejszy od przydrożnych ziół pod stopy padał czołem w pył, a czuł, że się najwyżej wznosi, kiedy klęka.
Kochać i tracić, pragnąć i żałować, padać boleśnie i znów się podnosić, krzyczeć tęsknocie precz i błagać, prowadź. Oto jest życie, nic, a jakże dosyć. Zbiegać za jednym klejnotem pustynię, iść w toi za urodą, ażeby po nas zostały jedynie ślady na piasku i kręgi na wodzie.
Nie boję się dętej orkiestry przy końcu świata, biblijnego tupania. Boję się twojej miłości, że kochasz zupełnie inaczej, tak bliski i inny, jak mrówka przed niedźwiedziem. Krzyże ustawiasz jak żołnierzy na wysokich. Nie patrzysz moimi oczyma. Może widzisz jak pszczoła, dla której białe lilie są zielono-niebieskie. Pytającego omijasz jak jeża na spacerze.
Głosisz, że czystość jest oddaniem siebie. Ludzi do ludzi zbliżasz i stale uczysz odchodzić. Boję się Twojej miłości, tej najprawdziwszej i innej.
Gdy cię spotkałam raz pierwszy, mokre pachniały kasztany. Zbyt długo mi w oczy patrzyłeś. Ogromnie byłam zmieszana. Pod mokre płaty gałęzi szłam za tobą. Serce me trzymał w uwięzi twój błękitny wzrok.
Czekałem na ciebie wczora, czekałem od rana do rana. Wywiodła mnie w pole tęsknota, miłością twoją pijana. Przenigdy już czekał nie będę, tak żem był zarzekł się w gniewie. Lecz kłamstwo jest obce mej duszy. O fałszu me serce nic nie wie. Więc powiem ci prosto i szczerze, ty moje dziwne kochanie, to choćbym do końca miał czekać, to woli mi na to nie stanie. Bo cóż mam czynić, nieboże, jako nie czekać do końca? Wszak ty jesteś moim zachodem i wschodem mojego słońca.